Siemano, ja jestem Dziki Mieto. Dzisiaj będziemy nagrywać różne zjazdy rowerami. Myślę, że wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Jestem już na miejscu. Teraz będę zjeżdżał z tej oto górki. Zaczynajmy.
To ja, Dziki Zdzichu. Jak widzieliście w poprzedniej scenie, Mieto po raz drugi skasował bolida. Nie mówiąc o tym, że w ostatnim odcinku skasował go i pracowaliśmy nad nim całą noc. I znowu szykuje się kolejna noc pracy. Ale mniejsza z tym. Teraz ja zaczynam swój zjazd. Zaczynamy.
Siema, to już ostatnia scena robiona na drugi dzień, ponieważ klepaliśmy bolida na warsztacie. To jest taki mały bonus dla was. To będzie zjazd taki od górki. I zapraszam was do oglądania.
No i Mietek jedzie. Za kamerą Zdzichu. Jedziemy sobie.
Na tyle w tym odcinku. Zapraszam do obejrzenia poprzednich odcinków i zostawiania subskrypcji z dzwoneczkiem na naszym kanale oraz łapki w górę pod każdym filmem. Obejrzyjcie poprzednie filmy.
Yo. Yeah. Far away from home. Imagination roams.